Cześć, cześć, witam wszystkich na dzisiejszym live'ie. Na dzisiejszym live'ie dotyczący sprzedaży nieruchomości. Zrobimy sobie tutaj też mały, krótki przegląd sytuacji rynkowej. Trochę poopowiadam o sytuacji ekonomicznej, bo mam kilka ciekawych newsów, o których pisałem też w dzisiejszym newsletterze, więc jeżeli ktoś się jeszcze nie zapisał na mój newsletter, to serdecznie Was wszystkich serdecznie zapraszam na to, żeby się zapisali na stronie pawelczerwinski.com. Ja przypomnę, nazywam się Paweł Czerwiński, inwestuję od ponad 10 lat w nieruchomości, nieruchomości na wynajem, handluję nieruchomościami, więc niewątpliwie jest to duża tutaj praktyczna wiedza na temat właśnie rynku, którą się będę dzisiaj z Wami tutaj dzielił. Sprawdzam, czy już cały system się podłączył, więc wydaje się, że wszystko działa. Ok, więc tak, zacznijmy może na początku od informacji rynkowych, bo niewątpliwie są bardzo, bardzo ciekawe. Otóż jakiś czas temu, tak jak opowiadałem na wcześniejszych live'ach, przygotowałem dashboardy dotyczące sytuacji rynkowej. Pierwszy dashboard są to dane ofertowe ze wszystkich portali internetowych na rynku. Dlatego o tym mówię, dlatego że dzisiaj właśnie postaram się opowiedzieć o tym, jak wygląda właśnie, jak maksymalizować zyski na sprzedaży nieruchomości i które z czynników są tutaj najważniejsze. I teraz drugi dashboard, gdzie udało mi się zaczytać nowe dane, są to informacje z Narodowego Banku Polskiego dotyczące w podziale kwartalnym, dotyczące sytuacji, może powiększę ten dashboard, dotyczące właśnie cen ofertowych i transakcyjnych w podziale na właśnie tutaj te miasta, które widzicie po prawej stronie i w podziale na rynek pierwotny i wtórny. Możemy tymi selektorami sobie wybierać. I co ciekawe, co bardzo właściwie ciekawe, jest to, że pierwszy raz od 5 lat, właściwie mówię tutaj o rynku warszawskim, możemy sobie posprawdzać, jak to wygląda na innych ciekawych właśnie miastach. Pierwszy raz od właściwie można by powiedzieć, no nawet, no tutaj był jakiś spadek, czyli w 2017 roku przez powiedzmy tam jeden kwartał, ale pierwszy raz od długiego czasu zanotowaliśmy spadek cen transakcyjnych. Co to oznacza? No, oznacza, nie wiadomo, jaka oczywiście będzie przyszłość, ale co ciekawe, na dolnym tutaj wykresie można zobaczyć, że sprzedający podnoszą ceny ofertowe. Pewnie większość z Was to widzi, ja sporo tych nieruchomości cały czas szukam, dokupujemy do portfela, tam handlujemy, flipujemy.
Może w przyszłości będę robił też jakieś live'y, czy też nagrania właśnie z nieruchomości, które mamy przygotowywane właśnie przygotowujemy na flipa, czy też robimy jakieś mieszkania kolejne na wynajem. Niemniej jednak można zobaczyć, że cały czas sprzedający z rynku wtórnego, czyli zwykli kowalscy, wystawiają mieszkania coraz wyżej. Średnia za czwarty kwartał 2020 wynosiła prawie 12 tysięcy złotych dla Warszawy. Niewątpliwie jest dosyć, dosyć wysoka. I teraz, ale można było uzyskać, tak jak widać tutaj, ceny, rabaty cenowe w wysokości średnio około 15%. I to praktycznie od wielu miesięcy, no to jest rekord. Właściwie tutaj lepszą sytuację transakcyjną mieliśmy, czy to podobną mieliśmy w pierwszym kwartale 2017 roku. W pierwszym kwartale 2017, co się pokrywa właśnie z tym tutaj takim lokalnym dołkiem. I co ciekawe jest, czy trend będzie się zmieniał, czy będziemy obserwować dalsze spadki w ogóle cen ofertowych i transakcyjnych, czy ceny ofertowe w ogóle podążą za taką sytuacją. Jak sobie zmienimy sobie ją na rynek pierwotny, to zobaczymy, że tutaj tak wesoło akurat dla Warszawy nie ma. Był chwilowy dołek w drugim kwartale 2020 roku, czyli ten początek pandemii, kiedy deweloperzy bardzo szybko zareagowali i po prostu no, przestraszeni sytuacją, przestraszeni lockdownem zaczęli schodzić mocniej, mocniej z ceny, po prostu chcąc zachowywać pewnie płynność sprzedażową i dowozić te wszystkie KPI, które były przygotowywane do po prostu całej sytuacji rynkowej. I to był taki spory, zobaczcie, właściwie wtedy można było 12% praktycznie średnio dla Warszawy wynegocjować. Oczywiście dla różnych miast to wygląda bardzo różnie i właśnie o tym też chcę powiedzieć, dlatego żeby zastanowić się, jak dobrze sprzedawać nieruchomość, na co zwrócić uwagę właśnie w tych czasach, w których powiedzmy takie mamy trochę zmiany na rynku nieruchomości i możemy się tu spodziewać różnych przygód. Wszystko wskazuje na to, że ta sytuacja pandemiczna zostanie z nami jeszcze na długi czas, że mimo tych właśnie szczepień i tych no po prostu cały czas obostrzenia gdzieś tam wracają. Teraz na Mazurach, tak warmińsko-mazurskie, wraca z powrotem do zamkniętych hoteli. Więc no, tych przypadków zakażeń mamy sporo, no, te szczepionki nie działają w taki sposób pewnie, czy tak gwałtownie, jakbyśmy to tutaj oczekiwali, żebyśmy mieli po prostu z powrotem otwarte wszystkie biznesy i wszystko było po prostu zgodnie dalej z naszymi założeniami. Niemniej jednak tak, jakbyśmy się mieli skupić na sprzedaży czy przygotowaniu mieszkań do sprzedaży, no to zastanówmy się, co możemy tutaj zrobić. No pierwsza rzecz, którą warto zrobić i którą właśnie pokazywałem tutaj na tych wykresach, to jest określenie w ogóle ceny rynkowej, czyli po ile mieszkanie należy sprzedawać. No i przede wszystkim to też jest bardzo istotny temat, przed wejściem do inwestycji, no bo wyobraźmy sobie, że znaleźliśmy już jakieś mieszkanie, które chcemy robić na flipa, ale nie mamy pewności, osoby szczególnie początkujące nie mają pewności, czy to mieszkanie warto kupić, czy nie, czy po prostu sprzedamy je potem załóżmy 12 tysięcy transakcyjne gdzieś, które gdzieś tutaj jest pokazywane, czy też może po 10, więc ważne jest, to jest pierwszy temat, żeby po prostu takie mieszkanie nawet próbnie wystawić, tak, czyli nawet jeżeli go nie kupiliśmy, to wystawić po prostu w internecie taką ofertę, żeby sprawdzić po prostu, co się dzieje, jakie będzie zainteresowanie, jak to dalej wygląda. No i później, jeżeli już doszliśmy do wniosku, że jest jakieś zainteresowanie, że te telefony dzwonią, że mamy potencjalnych klientów, no po zakupie nieruchomości no przede wszystkim teraz warto się wyróżniać i warto przygotowywać te remonty, te później dalej homestagingi po prostu na bardzo wysokim poziomie, na takim poziomie, żebyśmy po prostu przyciągali klientów, no bo jeżeli mamy bardzo dobrze zrobione zdjęcia, mamy zrobione profesjonalny homestaging, wygląda to mieszkanie bardzo ładnie i to możemy spodziewać się, że po prostu będziemy mieli odwiedzających, a no, możemy sprzedać tylko tym, którzy do nas przyjdą, do nas zadzwonią, więc ważne też nawet, <laughs> takie jest nawet powiedzenie, że jeżeli wystawiamy mieszkanie gdzieś tam w internecie, to najważniejsze zdjęcie to jest zdjęcie numer 1, tak, to nieważne, czy to jest zdjęcie łazienki, kuchni, salonu, czy jakiegoś pokoju, który nam najładniej wyszedł, ważne, żeby to było po prostu pierwsze zdjęcie, jest najważniejsze, dlatego, bo po prostu jest okładkowe, czyli wtedy mamy taką sytuację, że jak najwięcej tych klientów potencjalnych do nas kliknie, zapozna się z całą ofertą, zobaczy więcej tych zdjęć i zapozna się i wtedy może do nas zadzwonić dopiero. I wtedy dopiero mamy szansę mieszkanie dalej, powiedzmy, sprzedawać. I kolejna rzecz to jak zrobić właśnie homestaging, taki jak przygotować taki homestaging. No najlepiej wyglądają mieszkania, które są przygotowane takie, powiedzmy, gotowe do wprowadzenia, które wyglądają po prostu w ten sposób, że klient przychodzi i po prostu może się wprowadzać. Dlaczego? Dlatego, że nawet sprzedając bardzo często nieruchomości i prezentując takie mieszkanie potencjalnemu klientowi, my pomijamy po prostu zupełnie temat sprzedażowy. Po prostu ta osoba przychodzi oglądać takie mieszkanie, nawet jeszcze jeżeli załóżmy przyjeżdża samochodem, to zostawiamy wolne miejsce postojowe dla klienta, tak? Czyli my gdzieś tam stawiamy samochód na ulicy, jeżeli nie ma dwóch miejsc postojowych, tak żeby ten klient przyjeżdżając do tego mieszkania czuł się praktycznie tak, jakby przyjechał do siebie, żeby zobaczył, jak się fajnie parkuje, jak daleko od miejsca parkingowego jest do windy, wchodzi do mieszkania i rozmawiamy zupełnie o takich rzeczach jakby trochę niezwiązanych ze sprzedażą. Pytamy się, czego szuka, że tutaj właściwie bardzo często jest też tak, że klient zna daną okolicę i szuka w danej okolicy, już obejrzał wielu mieszkań i może powiedzieć, dlaczego Dlaczego właśnie szuka w tej okolicy, że tutaj po prostu blisko praca, blisko szkoła i tak dalej, i tak dalej. Więc pomijamy w zasadzie, pomijamy rzeczy sprzedażowe. I to powoduje też trochę, że możemy sobie spokojnie usiąść, jeżeli takie mieszkanie mamy przygotowane, że jeżeli takie mieszkanie mamy przygotowane, to możemy właśnie na spokojnie właśnie pokazać, jak ono wygląda, porozmawiać, co jest ważne, zaprezentować wszystkie, całe mieszkanie i właściwie pomijamy kwestie sprzedażowe, pomijamy kwestie cenowe i dopiero właśnie sprawiamy tak, żeby po prostu ktoś się jakby spokojnie zadomowił. Fajnym trikiem dla mieszkań, które są przygotowane dla rodzin, jest to, żebyśmy jeden pokój wykończyli właśnie jako pokój taki dla dziecka, gdzie by taka osoba, która przychodzi, często przychodzi z dziećmi i te dzieci, żeby nie przeszkadzały w prezentacji tego mieszkania, żeby też miały czymś, czym mogą się zająć, czyli po prostu w pokoju dla dziecka, żebyśmy zostawili jakieś zabawki i żeby to były takie zabawki, którym takie dziecko może się zająć, żeby rodzic na spokojnie mógł obejrzeć takie mieszkanie. Warto kupić, nie wiem, podstawowe, załóżmy drewniane kolejki na przykład z Ikei, czy zostawić jakieś Lego Duplo, czy innego typu rozwiązania. Dziecko po prostu będzie zachwycone. Pamiętam też taką historię, jak kiedyś przygotowywaliśmy takie mieszkanie na święta, to zrobiliśmy pod choinką, stały paczki, znaczy stały tak naprawdę pudełka opakowane w prezenty i pamiętam, jak dzieci się tam w czasie, kiedy rodzice oglądali mieszkanie, ja się też zająłem rozmową z rodzicami, natomiast dziecko się tam usiadło przy tej choince, usiadło tam kominek też był i po prostu siedziało i tam po prostu siedziało sobie po cichutku, nie zwracaliśmy uwagi, co za bardzo robi i się okazało, że po prostu rozpakowywało bardzo mocno te paczki. Oczywiście później było niezadowolone, bo w środku były zwykłe kartony, ale no to właśnie był taki mój błąd potencjalnie, który warto poprawiać, żeby dzieci były po prostu zajęte i nie były rozczarowane tym, że znajdą w środku jakiś karton czy jakieś coś, czym nie będą bardzo, bardzo zachwycone. Więc warto o tym pamiętać, żeby zająć w ogóle całą tą ekipę, która przychodzi do nas do mieszkania i ogląda to mieszkanie. Jeżeli chodzi jeszcze, wracając o zdjęcia, to zdjęcia warto przygotowywać, jeżeli mamy dobre mieszkanie, które jest drogim mieszkaniem, drogim produktem, powiedzmy na Warszawę, nie wiem, powyżej 1,5 miliona złotych, to i mieszkanie ma potencjał też widoku, potencjał tarasu, to warto przygotowywać zdjęcia w dwóch porach dnia, czyli przygotowywać zdjęcia w dzień i przygotowywać zdjęcia w nocy. Ponieważ bardzo często jest tak, że mamy bardzo fajny widok, który nie jest tak podkreślany w nocy, który nie wygląda tak super atrakcyjnie. Tak samo na przykład jeżeli w mieszkaniu mamy zastosowane różne LEDy, różne ciekawe oświetlenia, które mamy strefy porobione, jakieś elementy inteligentnego domu, to warto jest po prostu to przygotować przygotować te zdjęcia, które też to prezentują. Mamy biokominki, które właśnie w takim powiedzmy wieczornym klimacie nadają takiego dodatkowego, ekskluzywnego wymiaru dla tego mieszkania, takiego bardzo po prostu nastrojowego, domowego, ciepłego klimatu. Więc warto po prostu, żeby fotograf zrobił jakby dwa razy te zdjęcia i my często też to robimy, szczególnie właśnie jeżeli są fajne tarasy, na tarasach stoją jakieś powiedzmy też biokominki, jakieś jacuzzi, nie wiem, jakieś inne rzeczy, to też fajnie to wygląda właśnie w tych dwóch porach dnia. No i słuchajcie, jeszcze tak wracając w ogóle do tematu związanego z dashboardami i z rynkiem, też warto pamiętać o cenach. O cenach. Przejdźmy sobie do cen. Jak to wygląda w przypadku cen? Już udostępnię bardziej tutaj ekran. To warto jest pamiętać, że mamy coś takiego też jak inflację. I inflacja powoduje też to, że my musimy bardzo mądrze myśleć o swoich pieniądzach. I my musimy pamiętać o tym, żebyśmy uwzględniali tą inflację właśnie w cenach nieruchomości, bo może się okazać tak, że te nieruchomości zapewniają, to są dane z Eurostatu, i że te nieruchomości zapewniają nam ochronę przed inflacją, eleganckie przed inflacją, natomiast nie mamy tutaj jakby takiego dodatkowego zysku, jakby, czyli one są fajną ochroną przed inflacją, szczególnie w sytuacjach, w których no, mamy praktycznie zerowe stopy procentowe i trzymanie kasy na koncie jest po prostu no, <laughs> totalnym nieporozumieniem, więc pewnie też dla osób, które, o tu witam osoby z agencji nieruchomości, to pewnie wiecie i pewnie zauważacie też, że dla osób związanych z branży, po prostu często klienci przychodzą kupować teraz załóżmy kawalerki, tak, kawalerki, które my też sprzedajemy sporo teraz, nie wiem, kawalerek i przychodzą klienci, którzy, nie wiem, gdzieś tam pod Warszawą mieszkają, dzieci są jeszcze powiedzmy nawet nie na studiach i chce ktoś kupić, poświęcić, nie wiem, przeznaczyć powiedzmy 350, 400 tysięcy na kawalerkę, no bo po prostu ta kasa na koncie po prostu no, jest szansa, że zupełnie się zmarnuje, tak, zupełnie się zmarnuje, będziemy tutaj tracić. I teraz warto też pamiętać o tym, żeby patrzeć właśnie na te wskaźniki ekonomiczne. To są dane z Eurostatu. Eurostat też publikuje dane co miesiąc, jeżeli chodzi o poziomy inflacji dla całej eurozony i możemy zobaczyć, że Polska w zasadzie po raz już kolejny oficjalną inflację mamy na poziomie 3,6% i jesteśmy rekordzistami, jeżeli chodzi o Unię Europejską. Możecie sobie wejść właśnie na te dashboardy, zaznaczyć sobie poszczególne kraje, tutaj z kontrolem, na przykład możemy sobie zaznaczę, jak wygląda sytuacja w Grecji, jak wygląda sytuacja Co tam zobaczmy sobie Hiszpanię, tak, i jak wygląda Polska. No, jak wygląda Polska na tle innych krajów. No i to mamy, tak jak wiecie, no, sami to czujemy we własnych portfelach. Ta inflacja jest trochę różna dla każdego z nas, bo to zależy oczywiście od naszego portfela, jak dużo używamy tych dóbr, które po prostu bardzo są inflacyjne, no, głównie jedzenie i tak dalej. Natomiast no, warto też mieć na uwadze, dlatego że zobaczcie, jak wyglądają tutaj, przełączmy na inflację cen najmu, to jest inflacja cen najmu, czyli widać było, że ceny najmu praktycznie od tutaj mamy 2017 roku bardzo rosły, tak, bardzo rosły. I jakbyśmy nanieśli te dwa wykresy na siebie, żebyśmy zobaczyli sytuację, w której porównujemy ceny nieruchomości i ceny najmu nieruchomości, to można powiedzieć, że to jedno za drugim podążało, tak, że podążały ceny najmu nieruchomości za właśnie cenami nieruchomości. No i teraz mamy od właściwie tutaj luty, marzec tego roku, tak, spadek rentowności cen najmu, tak. No i też to jest pewnego rodzaju ostrzeżenie jakby dla rynku, no bo musimy pamiętać o tym, tak, że mamy najem krótkoterminowy zbanowany w zasadzie. Kiedyś na webinarze może pokażę dane z Airbnb, są takie portale, które agregują dane z Airbnb i można fajnie wyczytać po prostu, jak wyglądają sytuacje dokładnie na rynku nieruchomości, nawet które mieszkania w Warszawie, powiedzmy, czy w dużym, w jakimkolwiek mieście zarabiają najwięcej i jak wygląda po prostu ich obłożenie i tak dalej, i tak dalej, więc są takie agregaty i możemy zobaczyć po prostu, no jakby zrozumieć, że ta sytuacja tutaj rynku właśnie najmu krótkoterminowego bardzo mocno wpłynęła na najem długoterminowy, bardzo dużo nieruchomości przekształciło się z najmu krótkoterminowego, no szczególnie, cześć Michał z Trójmiasta, no właśnie, szczególnie na przykład w Trójmieście z najmu krótkoterminowego w najem długoterminowy. One często, te nieruchomości są w o wiele lepszym standardzie. Może to głupio trochę zabrzmi, ale mieszkania, które były robione właśnie dla turystów, były w lepszym standardzie, w takim standardzie hotelowym, dlatego że ten najem krótkoterminowy, no mówiąc wprost, konkurował z hotelami, tak? Konkurował z hotelami, konkurował z sytuacją i musiał po prostu dostosować swoje standardy do hoteli. Natomiast tak, słuchajcie, taka mała przerwa, jeżeli chcesz dostawać te informacje, są dla Ciebie wartościowe i te materiały, możesz zapisać się właśnie na mój newsletter i dzięki temu na pewno nie przegapisz żadnego nowego materiału.
Ja też bardzo dziękuję tym osobom, które oglądają to na YouTubie. Film, cały webinar będzie nagrany na YouTubie, za subskrypcję, za lajka. Jeżeli uważasz, że to jest wartościowe i wpadły dla Ciebie jakieś ciekawe informacje, to możesz podzielić się oczywiście tym ze znajomymi, będzie mi niezwykle miło i będę przygotowywał kolejne informacje też pod pytania, które się pojawią. Właśnie, jeżeli masz jakieś pytania i coś Cię zainteresowało, chciałbyś, chciałabyś, żeby coś się pojawiło na kolejnym webinarze, no to po prostu daj znać. Ja się postaram przygotowywać te webinary co tydzień, to też w zależności bardzo od moich jakichś podróży. Jeżeli tylko będę miał dobry internet, to będzie to jak najbardziej przygotowywane. I teraz wracając jeszcze do właśnie sytuacji, wracając do tej sytuacji rentowności najmu. No to zobaczmy, jeżeli rentowność najmu spada, to najem przestaje być taką atrakcyjną formą lokowania gotówki. No bo nie da się ukryć, że większość mieszkaniczników, większość osób związanych z branżą nieruchomości nie inwestowało w nieruchomości dlatego, że lubiło, dlatego, że nie wiem, po prostu był to jakiś przypadek. Inwestowało w nieruchomości dlatego, że nieruchomości dawały fajne zabezpieczenie przed inflacją i dawały fajne zwroty z inwestycji. I to wszystko, tak? Nie musieliśmy się tam mieć kłopoty na głowie związane jakieś przecieki w mieszkaniach, jakieś problemy z najemcami, z brakiem płatności, nie wiem, jakieś przygody, tylko dlatego, że po prostu, no, że to było nasze hobby. No po prostu to była fajna forma inwestowania pieniędzy i fajna forma zarabiania. Zobaczymy, jak będzie dalej, natomiast warto obserwować ten cały rynek, warto sprawdzać też inne kraje, jak one wyglądają. Tutaj Piotrek pyta, jak w Krakowie sytuacja. Dobra, wróćmy do tego wcześniejszego dashboardu, zobaczymy, jak wygląda sytuacja w Krakowie, jeżeli chodzi, też w Krakowie, zobacz, też w Krakowie widać pierwsze spadki w zasadzie od, można powiedzieć, no dobra, gdzieś tu w 2016, tutaj w 2017 były jakieś delikatne, takie bardzo, bardzo delikatne spadki, natomiast no, większe spadki były tutaj gdzieś w 2014. Więc to też ciekawe, żeby sobie sprawdzić właśnie po prostu, jak wygląda sytuacja na rynku nieruchomości właśnie w poszczególnych miastach. Widać, że po prostu no w Kraków to jest rynek pierwotny, zobaczmy rynek wtórny. Rynek wtórny poszedł tutaj bokiem, tak, zaczyna iść bokiem, to ciekawe, jest wypłaszczenie, jest pewnego rodzaju wypłaszczenie, zobaczymy, jak będzie dalej. To są, przypominam, dane kwartalne, więc gdzieś w kwietniu będziemy pewnie mieć, NBP opublikuje kolejne dane. Natomiast no, jeżeli macie dostęp też do rzeczoznawców majątkowych, to pewnie będziecie mieli wcześniej takie informacje, jak wygląda sytuacja. No jeżeli sami gramy na rynku, to też pewnie te informacje będą do Was docierać. No i niewątpliwie bardzo ważne, jeszcze wracając do głównego tematu dzisiejszego live'a, W przypadku sprzedaży mieszkań, no niewątpliwie teraz bardzo, bardzo ważna jest dobra prezentacja i dobra reklama w internecie. Bardzo dobrze teraz sprzedaje Facebook, nie wiem, czy możecie to potwierdzić, jeżeli ktoś ma fajne jakieś źródło sprzedaży i najwięcej wpada leadów z tego tytułu, to może napisać w komentarzach. Natomiast moje obserwacje jest tak, że Facebook bardzo fajnie sprzedaje. Sprzedawał oczywiście jeszcze więcej, jeżeli chodzi o na przykład najem. Dużo osób się komunikowało, młodych studentów i tak dalej, się komunikowało tą drogą. Co ciekawe, ta droga jakby wymagała trochę innego rodzaju komunikacji, no bo zazwyczaj byliśmy wcześniej przyzwyczajeni do tego jako właściciele nieruchomości, że ten klient do nas dzwonił po prostu i mogliśmy z nim spokojnie porozmawiać. Natomiast teraz jest tak, że często się te osoby odzywają, nawet w przypadku mieszkań na sprzedaż, odzywają się na Messengerze i po prostu trzeba <laughs> odpisywać na Messengerze, więc trochę się ta forma komunikacji zmieniła i Facebook fajnie prezentuje. No dodatkowo te wszystkie portale branżowe, największe portale, nie będę tutaj jakoś tam reklamował poszczególnych, natomiast jeszcze wracając do Facebooka, tak żeby wytłumaczyć, o co chodzi, to wszystkie takie grupy tematyczne, grupy branżowe, na których możemy po prostu dodać, sprawdzić, ile jest osób, ile jest uczestników i dodać swoją wiadomość. Często na Facebooku, no może nie jest to taki Twitter, jeżeli chodzi o hejt, no tam już na Twitterze to już jest grubo, szczególnie w zakresie polityki, że tak, no już nie będę tam wchodził w szczegóły, ale no na Facebooku też bywa hejt. I teraz hejt można jeszcze, żeby wam dać jednego tipa, to hejt na Facebooku zwiększa zasięgi. Jak to działa? Ponieważ jeżeli damy jakąś wiadomość na Facebooku, nawet na swoim prywatnym wallu zdjęcia z wakacji, to zobaczy te zdjęcia więcej osób wtedy, kiedy mamy więcej lajków i komentarzy. I w przypadku nieruchomości czasami jest tak, że po prostu wystawiamy jakieś mieszkanie, które dla osób powiedzmy postronnych, które nawet nie są zainteresowane tym mieszkaniem za bardzo, wydaje się po prostu super drogo, szczególnie jeżeli te osoby są z prowincji, nie znają cen warszawskich i wydaje się, że 14 tysięcy za metr to jest w ogóle jakiś pałac królewski. No i po prostu tam hejtują. I warto jest wchodzić z takimi osobami w interakcję, oczywiście nie obrażając ich, ale jakby prowokować do dalszych dyskusji, dlatego że po prostu buduje to zasięgi, czyli na przykład można, nie wiem, ja się pytam, że albo piszę, że przecież może pani tam, jeżeli tam jakaś pani hejtuje, po prostu postarać się o kredyt, no to wtedy ta osoba się trochę tak jakby obraża, mówi, że no, że po prostu nigdy w życiu, bo przecież to mieszkanie i tak jest za drogie, ale to buduje zasięgi i więcej osób widzi tego typu mieszkania, więc warto docierać wszystkimi możliwymi sposobami do klientów i szczególnie będzie miało to spore znaczenie w sytuacji no właśnie jakichś zmian na rynku i dużego próby dotarcia do wielu klientów.
I słuchajcie, więcej na ten temat, na który tutaj Wam opowiadam, opowiadam na moich płatnych szkoleniach, zarówno stacjonarnych, no tutaj z tymi stacjonarnymi to mała gwiazdka, wiadomo, w pandemii zobaczymy, co się uda zrobić, natomiast planowane jest niedługo takie szkolenie, więcej informacji możecie uzyskać na stronie pawelczerwinski.com/flipy. Natomiast jeśli ktoś jest zainteresowany szkoleniem online'owym, to może napisać do mnie maila na kontakt@pawelczerwinski.com. Wtedy wyślemy jakąś informację przedsprzedażową. Szkolenie jest przygotowane, niedługo zostanie opublikowane po prostu na stronie. Natomiast wtedy prześlemy po prostu informację ze wszystkimi szczegółami i opisem, co takie szkolenie właśnie online'owe zawiera, a to naprawdę jest bardzo, bardzo duży, fajny produkt, który przygotowałem, kilkanaście godzin nagrań właśnie od A do Z, jak flipować mieszkaniami od samego pozyskania nieruchomości przez właśnie remonty, homestagingi, marketing, sprzedaż, prawo, sprawy związane z prowadzeniem biznesu i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to wszystko wygląda. Słuchajcie, ja się będę już na dzisiaj z Wami żegnał. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to jeszcze raz bardzo będę wdzięczny za subskrypcję, za łapki w górę dla zasięgów i za komentarze związane z tematyką następnych webinarów. Serdecznie wszystkim dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia za tydzień.